Cześć, witajcie z tej strony znowu Opera, tym razem przedstawiając wam Nyx w grze Warframe. Nyx jest swoistym kontrolerem tłumu. W zasadzie wszystkie jej umiejętności odnoszą się do tego jednego celu, dzięki czemu może ona świetnie wspomagać swoich sojuszników, jak i zadawać naprawdę ogromne obrażenia i często pod koniec gry łapiemy się na tym, że oglądając tabelkę z wynikami widzimy, że mamy największą ilość obrażeń. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że Nyx zwraca przeciwników ku sobie. Walcząc ze sobą przeciwnicy nabijają nam obrażenia. Ale przelećmy sobie póki co wszystkie jej umiejętności. Pierwszą z umiejętności Nyx jest kontrola umysłu. Nyx atakuje psychikę celu, dezorientując go i zmuszając do walki dlatego. W praktyce wygląda to tak, że Nyx przejmuje kontrolę nad jednym celem, jednym przeciwnikiem, który będzie w stu procentach po naszej stronie. Działa to tak, że będzie atakował swoich przeciwników, a wszystkie buffy, które normalnie dawał naszym przeciwnikom, będzie dawał nam. Będzie to też tak działać, że możemy mu odnowić punkty życia, jeżeli mamy jakiekolwiek możliwości do leczenia go i tak dalej, i tak dalej. Normalnie wspierać jak zwykłego członka drużyny przez jakiś określony czas. Psioniczne sztylety to druga z umiejętności Nyx. Rzucająca w kierunku wrogów Nyx sztyletów sztyletami energetycznymi, używa telekinezy do kontroli toru ich lotu. Normalnie to praktycznie bezużyteczna umiejętność na obecną chwilę, ponieważ zadaje ona za małe obrażenia, natomiast jest o tyle dobra, że ma bardzo dużą szansę wywołać efekt radiacyjny. I co jest w nim takiego ciekawego? Jeżeli przeciwnik będzie miał na sobie nałożony efekt radiacyjny, to wtedy będzie walczył przeciwko swoim sojusznikom, będzie zdezorientowany, tak? Czyli zwyczajnie psioniczne sztylety mogą przejąć kontrolę przez jakiś czas nad naszymi przeciwnikami. I tak naprawdę dzieje się to dosyć często, ponieważ psioniczne sztylety mają bardzo duży, bardzo dużą szansę tak naprawdę na wywołanie tego efektu. Chaos. Potężnym psionicznym uderzeniem Nyx powoduje masową histerię na polu walki, zmuszając wrogów do atakowania siebie nawzajem. Najbardziej moim zdaniem praktyczna umiejętność Nyx oprócz jej czwartej umiejętności absorpcji. Dlaczego? Ano dlatego, że przejmujemy kontrolę nad wszystkimi przeciwnikami, którzy znajdą się w polu rażenia. A że pole rażenia jest ogromne tak naprawdę, ponieważ wszystkie mody działające na zasięg na Nyx odnoszą ogromny skutek, dużo większy niż na wszystkich innych Warframe'ach, przez co zasięg mocy na Nyx jest praktycznie rzecz biorąc obowiązkowy.
Chaos jest na tyle potężny, że może przejąć kontrolę nad każdym przeciwnikiem, natomiast musicie uważać. Jeżeli znajdziecie się zbyt blisko walczących ze sobą przeciwników, bądź zaatakujecie przeciwnika objętego chaosem, bądź nie zostanie żaden inny przeciwnik poza tym jednym, który jest objęty chaosem, zaatakuje was. Drugą rzeczą, jaką musicie pamiętać, to to, że generalnie przeciwnicy będą działali dalej według swojego, według swojej sztucznej inteligencji, swojego A I. W związku z tym będą próbować się kryć, chować i tak dalej, więc nie możemy używać ich jako żywych tarcz. Chyba że rzeczywiście mocno pokombinujemy. Chaos jest naprawdę przydatną umiejętnością praktycznie w każdej sytuacji i na każdej mapie, szczególnie jeżeli przeciwnicy już są na naprawdę wysokim poziomie, jak to się ma na misjach sortie. Nyx jest w stanie nie dość, że ich uziemić, to i dodatkowo unieszkodliwić z ich własną bronią tak naprawdę, bo sami siebie są w stanie zastrzelić. Dodatkowo, kiedy rzucamy chaos i przeciwnicy są objęci tym, tą umiejętnością, to w tym momencie przeciwnicy otrzymują pewnego rodzaju stun. Jak to wygląda? Przeciwnik po prostu łapie się za głowę, schyla się i zanim się wyprostuje, no to mija trochę czasu. Zatem ten chaos jest też bardzo dobrym, bardzo dobrym sposobem na kontrolę tłumu. Nawet jeżeli nie chcemy, powiedzmy, inwestować w długość trwania mocy i w ogóle nam ona nie jest potrzebna, to możemy bez końca praktycznie stunować przeciwnika, jeżeli przyinwestujemy w wydajność mocy. Ale to już od Was tak naprawdę zależy. Absorpcja jest czwartą umiejętnością Nyx. Nyx pochłania wszystkie zadane jej obrażenia i przekształca ich energię w potężny atak obszarowy. Bardzo przydatna umiejętność, chociaż zjada nam manę cały czas. Kiedy użyjemy tej umiejętności, Nyx zastyga w powietrzu, tworząc wokół siebie sferę. Sfera jest o tyle dobra, że możemy ukryć się w niej. Czyli tak naprawdę nasi wszyscy, wszyscy sojusznicy ukrywają się w tej sferze, jakby byli, powiedzmy, w sferze Frosta, tak? W tej jego kulce. I są praktycznie nie do zranienia. Natomiast kiedy zejdzie nam energia, no to automatycznie moc uruchomi się drugi raz, zadając ogromne obrażenia wszystkim przeciwnikom wokół i przewracając wszystkich przeciwników w zasięgu. Dlaczego ogromne obrażenia? Umiejętność ta działa tak, że Nyx zawisa w powietrzu i tworzy sferę wokół siebie, wszystkie pociski zostają przechwycone. Nie zadają one obrażeń ani Nyx, ani jej sojusznikom, natomiast e, ładują tak jakby naszą umiejętność, ładują nam obrażenia. I w momencie, kiedy uwalniamy tą umiejętność, wciskamy jeszcze raz klawisz bądź, bądź kończy nam się mana, no to wtedy Nyx całe te obrażenia w jednym wybuchu rozładowuje w stronę przeciwników. Także jesteśmy w stanie zadać naprawdę ogromne obrażenia. Dodatkowo fala jest tylko cienką linią. W związku z tym przy odpowiednim treningu jesteśmy w stanie w ten sposób zawisnąć w powietrzu, by uderzyć w głowy przeciwników, dzięki czemu zadamy zwyczajnie więcej obrażeń. Jest to możliwe ze względu na to, że Nyx może zawisnąć w dowolnym miejscu w powietrzu. Czyli tak na dobrą sprawę, kiedy wyskoczymy Od, powiedzmy wespniemy się po ścianie, odbijemy się od ściany, jesteśmy gdzieś wysoko nad ziemią, kiedy wciśniemy czwarty przycisk na naszej klawiaturze, będziemy mogli zawisnąć w tym danym miejscu. Przy odrobinie treningu możemy również przemieszczać się na duże odległości dzięki tej umiejętności. Używamy jej w, na wysokości powietrzu, przez co dzięki nowemu parkurowi, nowemu typowi tak jakby parkura, jesteśmy w stanie spokojnie uwolnić tę umiejętność i użyć skoku jeszcze raz. I tak w kółko, póki nam się energia nie skończy. A samo uruchomienie umiejętności nie jest wcale takie drogie, jakby się mogło wydawać. Natomiast uważać musicie na to, że nie tylko e, używanie tej umiejętności zużywa nam energię i zużywa ją cały czas, to jeszcze dodatkowo, kiedy przechwytujemy pociski, energia jest pobierana w drobnych ilościach jednak cały czas. Każdy pocisk będzie zjadał nam trochę punktów energii. I tak aż energia nam się wyczerpie, bądź sami uwolnimy tą umiejętność. Przejdźmy sobie do sposobów budowania Nyx, kiedy już omówiliśmy sobie jej umiejętności. Pierwszym ze sposobów budowania Nyx, jak widzicie, jest sposób totalnie skupiony na zasięgu i lekko na wydajności i zasięgu mocy. I długości trwania, przepraszam was bardzo. Skupiam się tutaj na zasięgu mocy, a to dlatego, że tak naprawdę chodzi mi bardziej o zatrzymanie przeciwników, niżeli o to, żeby oni się pozabijali. Mimo że przeci- przejmiemy kontrolę nad przeciwnikami, to ci przeciwnicy będą zadawać sobie dalej na tyle małe obrażenia, że tak naprawdę zanim by się zabili, musielibyśmy dosłownie rzucić to ze trzy cztery razy. A nie jest nam to potrzebne, ponieważ gra trwałaby wtedy godzinami, a chcemy przeciwników wykończyć jak najszybciej. W związku z tym długość trwania mocy nie jest dla mnie tak ważna i spamuję tą trzecią umiejętnością tylko i wyłącznie po to, żeby przeciwnika zatrzymać. Natomiast jeżeli trafi mi się jakiś wyjątkowo twardy przeciwnik, czy wyjątkowo ważny dla mnie i mojej drużyny, to w takim wypadku chciałbym, żeby ta długość trwania mocy no była większa niż sto procent. Żeby ona nie spadła poniżej tych stu procent na pewno. No i wydajność mocy oczywiście, jeżeli trafię na jakiegoś Eximusa, czy cokolwiek, co może mnie pozbawić energii, różne rzeczy się dzieją, więc ta wydajność mocy bardzo mi się przyda. Poza tym skuteczność mocy na Nyx tak naprawdę niewielki odnosi skutek, w związku z tym w ogóle nie próbuję w ten sposób grać, nie wrzucam tam sobie skuteczności mocy, natomiast oczywiście wy możecie sobie do tego sposobu budowania dowolny mod zmienić na jakąkolwiek skuteczność mocy. Dołożyłem sobie też trochę energii, no i oczywiście tarczę i życie, ponieważ Nyx może nie ma największego zasobu, to też nie ma najmniejszego zasobu tarczy i życia, natomiast ma bardzo duży zasób energii. Pancerz Nyx jest niewielki, natomiast wynagradza ona nam ten pancerz szybkością sprintu. Bardzo szybko porusza się po polu bitwy i dzięki czemu jesteśmy w stanie bardzo szybko pokonywać te duże odległości. Dodatkowo zdolność pasywna Nyx pozwala nam od razu na starcie gry mieć sto pięćdziesiąt punktów energii, co rzeczywiście pozwala nam na wyrzucenie całkiem sporej ilości zdolności od razu na starcie, w porównaniu do innych Warframe'ów, które zaczynają z ilością pięćdziesięciu punktów energii na starcie. Jako że sam gram częściej supportami, niżeli postaciami, które zadają obrażenia, stoją w pierwszej linii, dlatego ten zasięg mocy dla ludzi, którzy lubią grać w ten sposób, jest bardzo odpowiedni jako ten sposób budowania. I zobaczmy sobie przy pierwszym naszym sposobie budowania pod zasięg mocy, ten zasięg absorpcji nie skupiamy i rzucić tą umiejętność. Poza tym trwa ona ponad trzydzieści sekund, co spokojnie wystarcza do dobrej rozgrywki. Dodatkowo chaos, jak widzicie, ma zasięg prawie sześćdziesięciu metrów. Na T cztery obronie jest to na tyle duży zasięg, że praktycznie obejmujemy nim całą mapę. Obecnie nie ma w grze Warframe takiej mapy, na której większy zasięg niż sześćdziesiąt metrów odgrywałby jakąkolwiek rolę. Więc te pięćdziesiąt osiem metrów to jest bardzo, bardzo dużo. Dodatkowo długość trwania mocy też około trzydziestu sekund jest w sam raz. Spójrzmy prawdzie w oczy. Przez trzydzieści sekund czterech graczy jest w stanie wyczyścić przynajmniej jeden pokój nadchodzących wrogów, prawda? Przejdźmy sobie do drugiego sposobu budowania mocy. Budowania Nyx. Drugi sposób jest głównie właśnie skupiony na sztyletach. Gdybyście jednak chcieli jakikolwiek, w jakikolwiek sposób próbować grać na niskopoziomowe, na niskopoziomowych mapach, gdzie są przeciwnicy, których łatwo zabić, to rzeczywiście te sztylety mogą wam pomóc, ponieważ nie są one najdroższą z umiejętności Nyx, szczególnie przy takim zasobie energii, dzięki czemu możemy spokojnie wrzucić tu skuteczność, wydajność mocy. Zasięg nie jest on może najważniejszy, natomiast pamiętajcie o tym, żeby mieć go całkiem sporo, przynajmniej w moim przypadku, ze względu na to, że trzecią umiejętnością zwyczajnie wywołujemy stuna. Nie musimy przejmować kontroli tak naprawdę nad przeciwnikiem, więc ta długość trwania mocy nie jest nam potrzebna. Natomiast dzięki dużemu zasięgowi jesteśmy w stanie wywołać stuna, tak? Z drugiej strony możemy sobie wymaksować długość trwania mocy zamiast zasięgu mocy. Co nam to daje? Ano daje nam to, że pierwsza umiejętność nabiera od razu większego znaczenia niż ostatnia. No, niż trzecia, przepraszam was bardzo, niż Chaos Nyx. I wtedy przejmujemy kontrolę nad jednym przeciwnikiem, natomiast wydaje mi się, że stajemy się bardziej papierowi, wystawiamy się bardziej na atak, ponieważ już nie mamy mm, przewagi z tego zasięgu mocy, gdzie możemy zestunować wszystkich przeciwników w razie gdyby coś złego się działo. I tak jak wcześniej mieliśmy do czynienia ze sztyletami psionicznymi, które zadawały sto punktów obrażeń ze względu na to, że obniżyłem skuteczność mocy, tak teraz zadajemy trzysta sześćdziesiąt punktów obrażeń i to jest całkiem sporo, natomiast szkoda, że nie da się zwiększyć ilości tych sztyletów i sześć sztyletów na każdorazowe użycie tej umiejętności to jednak za duże zużycie many, ale gdybyście chcieli jednak grać w ten sposób, to proszę was bardzo, macie tutaj jakąś jasność, jak się do tego zabrać i dlaczego akurat zasięg mocy wybrać ponad długość trwania tej mocy. Dodatkowo zasięg mocy bardziej tutaj punktuje ze względu na to, że możemy przyjąć mm, formę czwartej umiejętności, zawisnąć gdzieś tam w powietrzu, nazbierać tych obrażeń albo i nawet nie i użyć natychmiastowo czwartej umiejętności jeszcze raz, żeby przewrócić tych przeciwników, a kiedy będą się podnosić, użyć natychmiast chaosu, przez co znowu będą zatrzymani. Trzecim sposobem budowania Nyx dla mnie jest sposób budowania głównie skupiony na długości trwania mocy. Jak możecie się domyślać, jest on skupiony głównie na pierwszej umiejętności. I owszem, dodatkowo ma też ponad sto osiemdziesiąt procent zasięgu mocy, w związku z tym ma jej mniej, jest mniejszy dużo ten zasięg, natomiast długość trwania mocy jest na tyle duża, żeby przeciwnicy sami się pozabijali, jeżeli chcecie na to patrzeć i dodatkowo chcecie to oglądać. Zwyczajnie znajdujecie sobie miejsce, w którym, e, chcielibyście postać, rzucacie tą umiejętność i patrzycie, aż przeciwnicy się wykończą. Dodatkowo łapiecie jakiegoś twardego przeciwnika albo jakiegoś przeciwnika, który będzie rzeczywiście dla was miał jakieś, e, jakąś cenę, tak? Jakąś wartość dla waszej drużyny i wtedy na przykład Eximusa i wtedy przejmujecie nad nim kontrolę. Niech przeciwnicy martwią się swoim już wpółmartwym kolegą tak naprawdę. No i cóż, przejdźmy sobie teraz do wyglądu tej umiejętności. Jak widzicie, długość trwania mocy to siedem siedem siedem, nowy lepszy szatan. Dzięki czemu, nie, tak, nie mogłem się powstrzymać, wybaczcie, sześć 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 szatan, siedem siedem siedem, nowy lepszy szatan. Nie wiem, to kiedyś gdzieś w gimnazjum wypłynęło, czy w liceum i jakoś tak mi zostało. Mi się to kojarzy strasznie. Ważne, że jest i fajnie to wygląda. Długość trwania mocy pierwszej umiejętności jest na tyle długa, że tak naprawdę na obronach jesteśmy w stanie przeciwnika trzymać od początku do końca, przez co jeżeli złapiemy kogoś twardego, kogoś, kto daje dużo obrażeń, na przykład ym, gościa, który niesie rakietnicę ym, albo karabin, no to w takim wypadku wystrzela połowę swoich sojuszników, tych słabszych oczywiście, bo pamiętajcie, Bo pamiętajcie, że w dalszym ciągu nie ma takiej możliwości, żeby przeciwnicy ci słabsi tak naprawdę się zabili, ponieważ oni zadają sobie zwyczajnie za mało obrażeń. Trzecia umiejętność Nyx, Chaos, ma zasięg czterdziestu pięciu metrów, to już nie jest prawie sześćdziesiąt, natomiast i tak jest bardzo dużo, ale trwa dwa razy dłużej. sześćdziesiąt cztery sekundy, ponad minutę. W minutę tak naprawdę jesteśmy w stanie po prostu chyba wystrzelać całą mapę z przeciwników, jeżeli gramy jakimś zgranym zespołem. Także wam bardzo polecam również ten sposób budowania Nyx. Co dodatkowo jeszcze można powiedzieć o Nyx? Żeby zrobić ją wytrzymalszą, jeżeli nie inwestujecie w tarczę bądź życie, których ma całkiem sporo, i zrównoważyć ten znikomy tak naprawdę pancerz, to możecie wziąć sobie spokojnie Shade'a. Shade pomoże wam ze względu na to, że ukryje Nyx i Nyx będzie mogła dalej używać swoich umiejętności, niewidzialna, przez co nie będzie atakowana przez wrogów. Z drugiej strony, jak zwykle polecam wam używanie kariera, przez co przelatujemy tylko szybko po polu walki i szybko uzupełniamy tą energię, szczególnie w sposobie budowania skupionym, tak jakby tak, na psionicznych sztyletach, ponieważ te psioniczne sztylety, nie dość, że jest ich mało, zadają całkiem mało obrażenia, ale jeżeli chcecie się na nich skupić, ponieważ grafika ich lotu jest naprawdę bardzo fajna i na niskich poziomach potrafią zabijać przeciwników, no to w związku z tym będziecie potrzebować sporo tej energii. Mimo że one niewiele kosztują, sześć sztyletów na każdy atak i tych przeciwników pewnie idących koło trzydziestu, no jednak trochę tej energii będzie wam potrzeba. Dlatego ten Carrier Prime akurat jest dla mnie, czy zwykły Carrier oczywiście jest dla mnie jak najbardziej pasujący. Pamiętajcie też o pasywce Nyx, gdzie zaczynając grę otrzymuje ona od razu na starcie sto pięćdziesiąt punktów energii, nie tak jak każdy Warframe pięćdziesiąt. I cóż wam jeszcze mogę powiedzieć? Aha, kiedy przeciwnik jest objęty kontrolą umysłu, czyli pierwszą umiejętnością Nyx, teoretycznie nie da się go zabić przez nasze pociski. Teoretycznie, dlatego że możemy strzelać dalej w tego przeciwnika objętego kontrolą umysłu i kiedy uwolnimy tę umiejętność, czyli jeszcze raz wciśniemy jeden, to otrzyma on wszystkie zaległe obrażenia od nas. Także jest to też fajny sposób na wyeliminowanie przeciwników, tych najtwardszych, tak? Nyx jest na tyle dobra, że na długich, bardzo długich ranach, typu powiedzmy bardzo długi survival na bardzo wysokim poziomie, jest w stanie powstrzymać większość przeciwników dzięki zdolnościom kontroli tłumu. I tak naprawdę może być jednym z najlepszych bohaterów w grze, a na pewno jednym z najlepszych w waszych arsenałach. Także warto jest zbudować Nyx, warto się o to pokusić i bardzo wam to polecam. Natomiast pamiętajcie, to są tylko trzy moje sposoby budowania tej postaci. Jeżeli macie jakieś swoje, widzieliście bądź sami gracie innymi, to proszę was bardzo, umieśćcie je w komentarzach. A póki co trzymajcie się i do zobaczenia w Warframe.